Nie będę chociaż tego gestykulowała może, jak będę ją miała. <laughs>
O, mam pod ręką. Jak dobrze.
Idealnie.
Czujesz klimat świąt?
Powoli, powoli, chociaż powiem Ci, że mi zawsze do tego brakuje trochę mm, tego śniegu u nas, no.
Sklepy to już robią klimat świąt od jakichś, nie wiem, miesiąca, nie?
No, tak, no, po, po Wszystkich Świętych, nie? <laughs> Jak zaczynają, mam wrażenie.
<laughs> Już czekoladowe Mikołaje na półkach, już Last Christmas i kolendy w, w głośnikach.
<laughs> No. No, no. Szybko, szybko to się zaczyna.
No, ale co, uważasz, że to jest dobrze czy niedobrze? Że, że tak troszeczkę...
Znaczy wiesz co, ja nie mam jakby, nie mam z tym problemu, bo wydaje mi się, że te święta później, te trzy dni, taka, no, trzy, no tak, można powiedzieć trzy dni, później tak strasznie szybko mijają, że mi się na przykład podoba takie celebrowanie y, tych jakby świąt już od początku grudnia.
Um. Mhm.
Czyli tak ten y, kalendarz adwentowy, tak, dzieciaki się uwielbiają rano, lepiej od razu wstają, bo, bo jest jakaś czekoladka, czy tam, nie wiem, bo teraz te kalendarze adwentowe są takie różne, że nie zawsze muszą być to słodycze.
O.
Świąteczne filmy już powoli można sobie popuszczać wieczorami. No fajnie, fajnie.
Kevin.
No, okej. <laughs> Szklana pułapka. <laughs>
<laughs> W ogóle nazwa Szklana Pułapka to jest hit.
No, ale nie.
Słyszałaś, jak się, jak oryginał był, nie? Oryginał to jest Die Hard.
Mhm. No tak.
I ktoś to przetłumaczył na Szklana Pułapka.
Na szklaną pułapkę. Nie.
<laughs> Nie?
Okej. Rzeczywiście jakoś nigdy się nad tym nie zastanawiałam.
No, to jest podawane jako przykład chyba najbardziej kreatywnego tłumaczenia ever, jeśli chodzi o tytuły. I później najśmieszniejsze jest to, że właśnie faktycznie Die Hard One y, było tym, ten wieżowiec szklany, więc ta szklana pułapka, nie?
Tak, tak, no więc to się tak, no.
Tylko <laughs> największy problem się pojawił wtedy, kiedy wydali dwójkę, która już w ogóle nie ma nic wspólnego z tym. <laughs> No, no, nie.
Dwójkę, trójkę, czwórkę, potem przecież później tego było. No.
No i została szklana pułapka, nie? Jako dzieciak to oglądałem. No właśnie, a propos dzie- dzieciaków, dzieciakowania, to yy, chciałem cię zapytać, jak to wyglądało u ciebie w domu? Jak twoje święta wyglądały? Yy, jak wspominasz na przykład dania, czy było dwanaście, tak prawilnie, czy może tak yy, współcześnie bardziej?
Mhm.
Jak twoje święta wyglądały?
Wiesz co, jak się jest dzieckiem, to tak na dobrą sprawę to całe jedzenie y, i siedzenie przy stole jest w ogóle bezsensowne.
A faktycznie, ale pamiętasz je w ogóle?
Bo znaczy ja pamiętam tylko to, że trzeba było siedzieć przy tym stole i tam naprawdę nie było nic ciekawego do zjedzenia.
Czy...
<laughs> <laughs> I trzeba było czekać, aż y, będzie słodkie, bo po słodkim, jak odśpiewaliśmy kolendy, to przychodził Mikołaj.
<laughs> O.
I każdy po prostu już czekał i pamiętam, że nawet jak już rodzice pozwolili odejść od stołu, żeby się tam pobawić, to tylko przychodziliśmy i zjedliście już, zjedliście już.
No, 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 no.
I to jest niesamowite, że teraz już jako dorosła osoba siedzę przy tym stole i jem i co chwilę przychodzą moje dzieci. No zjedliście już, no ile można siedzieć i jeść? <laughs> Więc to jest po prostu takie...
Krąg życia. Ale co, czyli, czyli przeniosłaś tę tradycję i teraz u was jest tak samo, tak? Że jest e, najpierw e, kolacja wigilijna, słodkie i prezenty.
Mhm.
Okej. To jest chyba...
I teraz jeszcze tak jak a propos pytałeś ilości dań, to teraz tak jak, y, bo moja siostra cioteczna y, przeniosła, jakby dalej kontynuuje y, tradycję i przyniosła to do swojego pięknego, wielkiego domu, więc tam nas wszystkich zaprasza.
Mm.
Y, I rzeczywiście dbamy o to, żeby nawet czasami co najmniej dwanaście tych dań było. No chociażby nawet, nie wiem, różnych rodzajów śledzia, tak? No to już się jakby liczy jako, jako kolejny, więc naprawdę no stół mamy pięknie zastawiony.
Konkret. Konkret. A ty jako, jako pani dietetyk, y, jak reagujesz na to, co na stole zastajesz? No bo podejrzewam, że to nie zawsze są dietetyczne rzeczy.
Znaczy w ogóle powiem Ci, że ja jestem pod tym kątem właśnie a propos mojej siostry, oni wszyscy jedzą bezglutenowo, córki, dokładnie jedna córka jest wegetarianinką, więc jakby wegetarianką, wegetarianinką powiedziałam, wegetarianką, przepraszam, więc jakby jest naprawdę co jeść.
Tak, tak, wegan, we, tak, wegetarianką.
<laughs> Jest cudownie.
Wow.
Chociaż Wigilia ogólnie jest postna, tak? Więc yy, znaczy teraz już można jeść mięso, ale
Ale to, to jakiś taki już legalnie, że tak powiem?
tak, legalnie już można, ale my jakby nie jemy, bo, no bo nie, no. <laughs> Więc, więc no ja mam ten komfort, tak, że ja wiem, że cokolwiek bym tam nie zjadła, to na pewno będzie to fajne.
Ale ciekawie. Mhm.
Ale myśląc o świętach, mi się wydaje, że cały czas największym problemem jest to, że my po prostu siedzi, siedzimy i jemy zbyt dużo.
Mhm.
Bo same te rzeczy, czy święta Bożego Narodzenia, czy święta Wielkanocne, no to jakby tak popatrzeć na to menu, to wcale nie jest złe.
Z dietetycznego punktu widzenia to <clears throat> uważasz, że jest to dopuszczalne, że jest tych kilka dni w roku, właśnie święta, gdzie po prostu wszyscy swoje, no dobrze, nie wszyscy, ale wielu ludzi po prostu odstawia dietę, odstawia wszystko i po prostu to jest czas, kiedy siedzimy, jemy, pijemy, siedzimy, oglądamy telewizję i nic innego.
Mhm. Znaczy ja cały czas i też namawiam tutaj do tego moich klientów w ogóle, żebyśmy na święta nie patrzyli tylko pod kątem jedzenia, no bo tam jest o wiele więcej wartości zdecydowanie, no chociażby bliskość, czy jest z tą rodziną lepiej, czy jest z tą rodziną gorzej, no to zawsze mamy jakby moment, kiedy możemy się spotkać.
Tak.
Czasami rzeczywiście Jakimś smutkiem nas to napawa, a czasami olbrzymią radością, więc wszystko fajnie, ale no, chciałabym, żeby to jedzenie nie było takie najważniejszą rzeczą y, w święta.
Ale zobacz, że, w- że jakby może nawet nie chodzi o to samo jedzenie, ale y, jest coś takiego, że jest ta kultura stołu, że jednak jak się spotykasz z bliskimi, no to przy stole, no siłą rzeczy, nie?
Mhm. Tak, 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 no. Więc, y, ale tak, y, odpowiadając na Twoje pytanie, to są święta, no my nie możemy być wtedy na, na diecie. Fajnie, jak po prostu jemy, <laughs> dokładnie, jak jemy w ciągu roku y, porządnie, no to na święta te trzy dni naprawdę nic, nic nie popsują.
Amen. <laughs> Super, dobra wiadomość dla wszystkich chyba.
No. <laughs>
<laughs> Poczucie winy właśnie znikło. A y, chciałabyś tak y, pokrótce przeanalizować taką typową y, polską świąteczną kuchnię właśnie pod kątem dietetycznym?
Mhm.
Na przykład y, barszcz z uszkami.
Barszcz z uszkami. No, barszcz bardzo fajnie, na burakach, najczęściej na dobrym zakwasie, jeżeli trochę czasu poświęcimy, więc przy okazji też dobry dla flory jelitowej, dla naszego układu pokarmowego, więc barszcz jak najbardziej.
Mhm. Y, Karp. W sumie tak mówię karp.
<laughs> Karpia nie lubię.
<laughs> Nie? <laughs>
<laughs> Karpia nie lubię, nie jadam, nie lubię e, ości, ale y, no znowu mamy rybę, tak?
No.
Podobno słabej jakości, ale myślę, że też jakby nam się tutaj nic nie stanie, jeżeli zjemy jej kawałek. Zawsze lepiej na przykład w galarecie, niżeli smażony. No bo już się pozbędziemy panierki, tak? Bo najczęściej tutaj w smażonych mamy panierkę. E, No plus ten tłuszcz, na którym smażymy, czy dobry, czy niedobry, no to to już w zależności od tego, kto to smaży. E, W karpiu w galarecie, no mamy przy okazji żelatynę, więc troszkę lepiej nastawy to nam oddziałuje, więc myślę, że tutaj tak kalorycznościowo też ten e, karp w, w, w galarecie będzie lepszym pomysłem.
Mhm. Przepraszam, ale ja po prostu nie mogę przeżyć galarety.
Nie, <laughs> nie lubisz?
Nie wiem, nie wiem, jakoś... Jeszcze słodka galaretka spoko, nie?
Mhm.
Ale jakaś ryba słona w galarecie, <laughs> takie...
Mhm. Nie, nie, ale nóżki też takie w galarecie też cię nie, nie w ogóle.
Cokolwiek jest w galarecie zatopione, to po prostu przegrywa, nie?
Okej. Mhm, mhm.
Choćby tam był kurczak w panierce w galarecie, to... <laughs>
Okej. Ale śledzie lubisz?
E, lubię śledzia, ale e, danie z mojego domu, ukochane, niekoniecznie świąteczne, chyba na święta nie było tego.
No.
Śledź, pire ziemniaczane i... I to chyba tyle, albo jakaś taka sałateczka na boku, nie?
Mhm, mhm.
Ale to połączenie tego kwaśnego śledzia z pire
No właśnie, śledź z ziemniakami, nie?
to jest cudowne.
To jest takie połączenie.
To
To jest świetny y, produkt, który możemy właśnie na święta jeść, bo oczywiście, że możemy go zrobić w śmietanie albo pod pierzynką, czyli z kilogramami żółtego sera i majonezu.
Mhm.
Pewnie, też są pyszne. Y, Ale już na przykład w jakichś y, korzennych przyprawach, czy na przykład, nie wiem, y, śledź po kaszubsku chyba też jest.
Pyszne, tak. Możliwe.
On jest chyba z, z, tak troszeczkę robiony na słodko, z jakimiś rodzynkami czy z żurawiną.
Co jeszcze jest takiego bardzo tradycyjnego na stole w święta?
No nie no, pierogi, nie?
Pierogi, pierogi, okej.
<laughs> Pierogi z kapustą i z grzybami.
Co powie dietetyk o pierogach z kapustą z grzybami?
No ja nie jestem zwolennikiem pierogów, zdecydowanie.
Mhm.
To jest jednak taka sprawa, trochę mi się zawsze kojarzy z taką garmażerią, więc wtedy no to co, no mąka, często margaryna, czyli tłuszcze utwardzone. No nie, nie wiem, szczerze mówiąc nie wiem, czy z pierogów możemy wykrzesać coś dobrego. Takiego dobrego pod kątem zdrowia, no bo smaku, no to tak, no to, to, to tak.
Mhm. To nie ma, nie ma dyskusji, nie?
Więc no na pewno wydaje mi się, że te pierogi właśnie takie czy z kapustą i z grzybami, czyli chociaż jak one będą trochę lżejsze, że może do tego wszystkiego jeszcze nie będzie mięcha, czy boczku jak w ruskich, chociaż też niektórzy uwielbiają, na przykład mój syn, to wydaje mi się, że już są takie trochę, trochę takim delikatniejszym produktem, więc może lepiej.
Mhm. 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 Dobra. Kutia?
No co to jest kutia?
To jest takie coś z makiem chyba, ale też nie jestem specjalistą. Myślałem, że jak powiem kutia, to już a kutia, tak, no tak.
<laughs> Nie no, wiem, wiem, to jest taki słodki bardzo z makiem.
<laughs> E, to jest, to jest, to jest chyba makaron z makiem i z rodzynkami, tak mi się wydaje.
U nas tego w domu nie ma.
Okej.
Ja jestem, tak, ja jestem warszawianką, to u nas, ale nie wiem, bo może w Warszawie się je, ale u nas w domu nie, nie było kuti, ani nie było kapusty z grochem.
Może dlatego, że nie jest zdrowe.
Chyba też to jest taka potrawa, a u nas tego nigdy nie, nie było.
Mhm.
Wiesz, to są takie trochę naleciałości z różnych, z różnych, mi się wydaje, miejsc w Polsce. Tutaj ktoś spędzał święta, no to miał kapustę z grochem, tutaj ktoś miał kutię i to się tak później miesza.
Tak, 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 tak.
W jednym domu jest tak, w drugim jest inaczej. Ale na przykład yy, kompot z suszu wszędzie jest.
O. Tak, u mnie, u mnie co ciekawe, od niedawna w domu rodzinnym się pojawił.
No.
Także, przez, chociaż może kiedyś wcześniej był. Może też byłem taki skupiony na prezentach, że nie pamiętam.
Mhm. <laughs>
Ale właśnie tak z gruszek na przykład taki kompot.
Suszonych śliwek. No. O, to jest piękne na trawienie.
I to jest zdrowe?
No. Po takim całym dniu, wieczorze y, jedzenia, no to nam pomoże troszeczkę w trawieniu.
O. O! O. No opłatka może nie będziemy analizować.
No, ale ciasta na przykład.
Ciasta.
Jakie? Co jest keks? Czy keks?
Mhm.
Nie, bardziej chyba na wielkanocny keks.
Mako, mako, o. Makowiec? Na...
Makowiec. Znaczy, no i znowu tutaj ciasto, tak? Po taki cało popołudniowym jedzeniu różnych rzeczy, jeszcze się dobić słodkim. No, na pewno to zrobimy, tak? Bo, bo, <laughs> bo jeszcze z herbatą i kawą to jakoś, że tak powiem, damy radę.
<laughs>
No ale na pewno fajnym pomysłem by było zrobić jakąś taką przerwę, żeby też nie jeść tego wszystkiego à la longue, żeby to wszystko po prostu się nam w tym biednym żołądku nie, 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 nie mieszało, więc im większe przerwy gdzieś tam między tym słodkim y, zrobimy, to będzie lepiej.
Mhm.
Może wtedy właśnie, nie wiem, spędzić ten czas, chociaż już dzieci tam pewnie strasznie chcą, żeby były prezenty, Y, A może słodkie zrobić po prezentach?
No bo to chyba już każdy inaczej ma, nie?
To już każdy inaczej, żeby tą przerwę troszeczkę.
Jeszcze niektórzy pasterkę też gdzieś tam mają w tym wszystkim jakoś wkomponowaną.
Mhm, mhm.
A właśnie, y, może by, może by się nam udało taki, y, takiego szybkiego tipa dać y, wszystkim, którzy nas oglądają, y, jak właśnie przetrwać święta, tak, y, taki plan, plan działania. Tak, żeby wiadomo, żeby nie być jakimś totalnie y, gdzieś z boku tego wszystkiego, tylko świętować sobie z rodziną, ale może jakieś takie małe rzeczy, które pozwolą nam właśnie nie...
Mhm. Tak przetrwać dietetycznie.
Tak, przetrwać dietetycznie. Dokładnie.
No to mi się wydaje, że takim podstawową rzeczą jest to, żeby zjeść wszystko to, co lubimy, ale w trochę mniejszych porcjach. Czyli nakładamy sobie na y, talerz y, małe porcje.
Mhm.
Jeżeli nam ewidentnie coś bardzo smakuje, no to dołóżmy sobie jakąś, y, jakąś, jakiś dodatek, tak, y, z tego, ale nie nakładajmy po prostu furami na ten talerz, że, że nam on się tam cały ugina.
Mhm.
Więc na pewno ta ilość, tak, no bo to jest, to jest jakby, wydaje mi się, podstawa wszystkiego, czyli, y, czyli ilość, nie mieszanie też tych takich potraw typu tutaj słodkie, tutaj y, wytrawne, żeby cały czas nie, y, nie mieszać.
Mhm. Fajne. Tak.
No i na pewno uważamy z ilością alkoholu, bo im więcej pijemy gdzieś tam alkoholu, czy nawet wina, które gdzieś tam pomaga nam w trawieniu, no to tym bardziej ten apetyt może się wzmagać i wtedy mamy większe prawdopodobieństwo, że zjemy zbyt dużo.
Mhm. A jak...
Więc takie myślę, że te trzy rzeczy.
Dobra, a jak zjedliśmy ciut za dużo, to czy jeszcze coś możemy z tym zrobić? Wierzę, że możemy.
Oprócz, oprócz kompot z suszu.
<laughs>
<laughs>
No, już jakby nie musi, nie musi to być przy stole koniecznie wtedy, nie? Ale może...
Nie wiem, może na pasterkę, jak nie jest bardzo zimno, to nie użyć samochodu, tylko się przejść.
Mhm.
No na pewno jakieś takie wszelkie, nie wiem, może herbatki ziołowe na trawienie. No, nie, nie zdziałają cudów, ale na pewno może troszeczkę nam poprawią komfort funkcjonowania.
Fajnie. Czyli po prostu poruszać się jak się tylko da, jakiś spacer, cokolwiek.
Poruszać się.
Może, może ktoś dostanie na przykład w prezencie jakąś taką grę taneczną, czy... <laughs>
O, tak, no, no i te, dokładnie, dokładnie, że w ten sposób.
Z, dwa lata temu z moimi przyjaciółmi poszliśmy sobie właśnie tak przed świętami jeszcze, yy, zanim się rozjedziemy każdy do swojego miasta, to tak jeszcze poświętować sobie. I właśnie trafiliśmy do takiego klubu, to, to był taki pub chyba po prostu.
Mhm.
I tam mieli właśnie gry yy, różne wideo i między innymi była gra właśnie Just Dance. Nie wiem, czy Just Dance'a kiedyś grałaś.
Tak, i one są takie, że, że musisz na, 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 nastąpiwać na, na jakiś...
Nie, wiesz, to w ogóle jest kamerka i kamerka cię widzi i normalnie widzi, czy robisz te ruchy, co trzeba, nie?
No. Aha, okej.
I tam pokazuje, co masz zrobić, nie?
I to, <laughs> to jest świetne. <laughs>
Po prostu hit. Ja chcę to kiedyś mieć, to jest tak dobre.
Ale to trzeba dobrze tańczyć chyba do tego.
Nie, nie, właśnie wiesz co, jakby no, tak naprawdę nawet niektórzy dobrzy tancerze niekoniecznie tam dobrze y, sobie poradzą.
Mhm.
Tu chodzi o to, żeby y, umieć naśladować to, co jest pokazane, ale to jest tak Mniej więcej naśladować, czyli wiesz, coś tam, tam ci pokażę jakiś taki fajny ruch, a ty zrobisz tylko i ci to zaliczy, nie?
Okej. Mhm. <laughs> Okej.
<laughs> Więc to, no, byleby naśladować.
Okej.
Także tak, mam nadzieję, że, że każdy będzie miał jakąś taką okazję, żeby się trochę poruszać po prostu, nie?
No te święta są troszeczkę cięższe do ruszania się, bo jednak na przykład święta e, wielkanocne, no to mamy śniadanie, mamy tą przerwę, możemy iść właśnie na spacer, często jest ładna pogoda, chociaż to różnie z tym bywa.
Mm.
Mm, Ale teraz no, my się spotykamy wieczorem, więc już wieczorem po południu, tak, takim późnym, więc y, wtedy jeszcze kogoś wyrwać na dwór, kiedy jest na przykład chlapa, bo może jakby był y, fajny śnieg, to nie wiem, można pójść ulepić jakiegoś bałwana czy jakąś bitwę, bitwę na śnieżki y, zrobić.
No, ale to mam nadzieję, mam nadzieję. No.
Y, No tylko trzeba pomyśleć, czy tak nam się uda tą rodzinę gdzieś tam wyrwać czy zaktywizować.
O, przynajmniej część, nie?
No.
Przynajmniej część.
A może jakieś bardziej ekspresyjne śpiewanie kolęd? <laughs> To też już, no, <laughs> też już coś.
Z choreografią czy coś tam. No, fajnie. Powiem ci, że tak uspokoiłaś mnie, jak powiedziałaś, że te, te święta, no, kilka dni w roku, nawet jak nie, się nie uda dietetycznie, to, to spoko. To będzie nam przebaczone.
To spoko, naprawdę. Będzie nam przebaczone, nic się nie stanie.
<laughs>
Troszkę w najgorszym razie będzie musiał większą na przykład albo większy garnitur, albo sukienkę e, kupić na Sylwestra, ale myślę, że to nie będzie aż taką tragedią.
O, też tak myślę. Zaraz potem pierwszego stycznia, nowy rok, nowy ja, siłownia.
Mhm. Tak, zmiany, <laughs> dużo pracy.
Tak. To myślę, że tym miłym akcentem możemy wszystkim właśnie powiedzieć, że spokojnie, świętujcie sobie, nie przejmujcie się dietetycznie, tylko może właśnie takie bardziej degustacyjne porcje i, i, i trochę ruchu. Także może bez samochodu, a bardziej sobie piechotką pójść. I tak chcieliśmy właśnie życzyć, żebyście po prostu spędzili te święta naprawdę z rodziną, blisko, żeby to było ten, to sedno, to sedno tego świętowania. Chcesz coś dodać?
Zdrowych, wesołych świąt.
Dokładnie. I do zobaczenia niedługo.
Do zobaczenia.